Kissy Missy nie istnieje, nie może zrobić mi krzywdy. Kissy Missy nie istnieje, nie może zrobić mi krzywdy. Kissy Missy, ale przecież ty nie istniejesz, zostaw, zostaw mnie! A! Kissy Missy, no, zostaw, zostaw mnie, zostaw, zostaw mnie!
Dobra, gramy sobie pięknie. Kolejny dzień w Huggy Wuggy i Poppy Playtime. Cyk, przykładamy łapkę. Co jest?
Jestem Huggy Wuggy, uciekaj do Wenta, uciekaj do Wenta!
Nie no.
Co?
Stary, idź już do mamy, bo gadasz głupoty, po co się przebrałeś?
Co? Co, ale zostaw mnie, no Huggy Wuggy!
Wyjdź z mojego pokoju.
Huggy...
Co za chłop sobie ubzdurał coś z tym Huggym Wuggym. Jest nienormalny jakiś. Skąd się biorą tacy bracia? Jezu. O, kolejny epizod, kolejny chapter Poppy Playtime. Wee.
Oj, nareszcie sobie zagram w Poppy Playtime. Założyłem nowe dwieście megabajtów ramu. Teraz musi śmigać. Dobra, odpalam kompa. Co? Co? Czemu, czemu to tak suszy? Przecież no, powinno już być dobrze. Dobra, odpalam Poppy Playtime. No... Znowu mi laguje, nawet w menu mi laguje, wszystko mi laguje, znowu się ten komputer zepsuł. No ja już mam naprawdę tego wszystkiego dość. Nie potrzebuję cię w swoim składzie, komputerze, ty zrogowaciały. Ależ tutaj ten gracz popisuje się zgrabnymi palcami, jak on tutaj wpisał w ogóle ten kod, jak on wsadził tę kasetę, no to jest, proszę państwa, naprawdę przecudowne, naprawdę takich rzeczy dawno nie widziałem, no to jest po prostu coś wspaniałego, jak tutaj obserwuję bacznie tę rozgrywkę, tak. Tak, mamy to! Złoty medal! Złoty medal! Proszę państwa, leć! Leć! Andrzej, leć! Leć! Naprawdę! Rekord skoczni! Rekord skoczni! Wow, jak oni robią te mody? Jak te ju Jupiterzy? Ja też chcę być taki jak oni, ja chcę mieć te mody. Ale ja nie chcę tylko oglądać tych modów, ja chcę też grać sobie. Dobrze, ja wpiszę H, Haki, Haki, kapitany Haki do Poppy, Poppy, Playtime, Playtime, o, Enter, o, mamy, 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 mamy tutaj haka. Zainstaluj, ja już to instaluję, tak, uprawnienia administratora, tak, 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 antywirusa, oczywiście wyłączam. O, jest, jest, zainstalowałem. I co teraz się dzieje? Co teraz się dzieje? Co tutaj wyskakuje? Co, co? Zostałem zhakowany? Ale to ja miałem hakować! Mamo! Mamo! Komputer Komputer, komputer się pali! Proszę, mamo!
Ale się zmęczyłem tym graniem. Kurde, aż zgłodniałem nawet trochę. Dobra, zobaczmy, co mamy w lodówce. Co jest? Czemu to jest zamknięte? Halo? Otwórzcie lodówkę, ja chcę mojego kurczaka! Kurde, jak to otworzyć? Nie no, chyba nie jak w Poppy Playtime, przecież to byłoby głupie totalnie. Dobra, nikt nie patrzy. Spróbujmy. O kurde! Zadziałało! Niewiarygodne! No, teraz naciśnij łapkę, dobrze. Pójdzie prąd. Yy, teraz y, musisz zebrać klucz, bo według poradnika, jak nie zbierzesz klucza, to nie będziesz mógł się przedostać. Bardzo dobrze. Teraz tutaj, o, tu możesz prąd włączyć i według poradnika, czekaj, stój, stój, stój. Według poradnika musisz teraz przejść, gdzie ty idziesz? W, w lewo, nie tu, no co ty robisz? W prawo skręć.
Gościu!
Tam masz prąd do włączenia.
Gościu! Ja gram, ja gram!
Nie!
Idź mi stąd, idź mi stąd!
Ale według poradnika! <laughs>
Tato, tato! Daj mi dwadzieścia złotych, taka nowa gierka jest. Poppy Playtime, no tylko dwadzieścia złotych kosztuje.
Co? Kierka znowu tylko ci jedno tylko w głowie. Nic nie dam, nic nie dam, bo nie mam, a jakbym miał, to też bym nie dał.
No proszę, proszę, nie bądź taki.
Tobie te tylko te gry w głowie, tylko jedno. Nic nie mam, idź się matki pytaj.
No ale to co ja mam zrobić?
Ale jakbyś, syneczku, słuchaj, może naczynia umył, albo jeszcze mi samochód, to może bym się nawet, ojciec by się zastanowił.
No dobra, no już zmyję te naczynia i posprzątam ci samochód, niech już będzie. Ale dasz mi dwadzieścia złotych?
No dam, dam, tylko leć już, bo nie mam czasu, zaraz się rozmyślę i będzie po problemie.
Dobra, dobra, dzięki tato, to ja lecę zmywać naczynia.
Ech, ta dzisiejsza młodzież taka niewychowana.
Zobacz na to. Widzisz to? To jest Foxy. Teraz wyszła nowa gra Five Nights at Freddy. Wszyscy grają we FNAFa. To jest jakiś... Wyrzuć to.
Co? Zostaw to!
To jest jakiś...
Tylko Poppy...
Już nikt w to nie gra.
Poppy Playtime, tylko Poppy Playtime.
Nikt w to nie gra. Poppy Playtime to już jest przeszłość.
Ty jesteś przeszłością, wiesz to taki...
Nie. Zobacz w ogóle... Ech.
Ale się spociłeś, muszę tutaj...
Szybko. Zaraz pobiję nowy rekord. Szybko, ocieraj pot, bo nie wytrzymam.
Ale i, i tak już jesteś najlepszym speedrunnerem na świecie.
Nowy rekord. Speed, speedrun Poppy Playtime w dziesięć sekund.
Ale jak leci, jak leci tutaj pot...
Szybciej! Okej, dobra, dobra, mamy to. Jeszcze tylko tutaj łapkę przyłożyć. Huggy Wuggy spada.
pięć sekund! pięć sekund!
trzy, dwa, jeden. Dobra, mamy to.
Jest! Jest!
Nowy rekord! Jest! Jest! Udało się! O! O! Jest nowa teoria w Poppy Playtime. Ta ławka przypomina węża, a jak wiadomo wąż zaczyna się na literę S, czyli snake. A jak wiadomo snake zaczyna się na literę S. Jakie zwierzę kończy się na literę S? Pies. A co się rymuje z pies? Z pies rymuje się G P S. A co ma pies? Pies na szyi ma G P S. Wszystko wiadomo. G P S zaprowadził nas do nowej, tajnej teorii w Poppy Playtime.
Hisimisi. O, jeszcze... O, o, jeszcze chwila. O matko. O, mamy już poranek. Dobra, pora na kolejne przejście Poppy Playtime. Już w sumie ile razy to przechodzę? Już nie wiem. sześćset razy chyba. sześćset pierwszy raz to będzie. Ale może najpierw bym jakieś śniadanie zjadł, albo jakąś dwójeczkę. Dobra. Dobra, wszystkie sprawy <clears throat> załatwione. To teraz można sobie grać w Poppy Playtime.
Dasz radę! Teraz uciekaj, uciekaj do wentów, do wentów, proszę, uciekaj!
Nie! Nie! Nie!
Dasz radę, tędy, nie, nie!
Nie!
Przemek, no proszę cię, on jest już blisko, on jest blisko!
No gdzie ja mam uciekać?
Tam, tam na lewo, nie widzisz tego?
Nie! Nie!
Nie, <laughs> Przemek! Nic się nie stało! Przemek, nic się nie stało! Masz, przytul sobie, Huggy Wuggy!
Nic się nie stało!
Uda ci się kiedyś na pewno, dasz radę!
Widzowie, nic się nie stało! Suba z dzwoneczkiem!
<laughs> Dzwoneczkiem,
Zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę!
dzwoneczkiem, łapkę w górę!
I zostawcie łapkę w górę!
I zostawcie łapkę w górę.
Eszkere!
<laughs>
A jeżeli chcesz zdobyć trzydzieści złotych P S C, tam dla was mam zagadkę. Napiszcie, jakiego koloru jest Huggy Wuggy. Tak bardzo trudna zagadka, aby zdobyć trzydzieści złotych właśnie P S C. Dzięki za oglądanie, wpadajcie na inne odcinki, wpadajcie do Admirosa i zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Nara!